Aha, okej. A, od jeden dziewięć cztery sześć. To serce bije. Pasja, dzięki której rośniemy w siłę. A, stres, motywacja, kibice. Co to jest? Jest Ruch Zdzieszowice. Zdzieszowice i tutaj wszystko się zaczyna. Tradycja futbolowa przychodzi z ojca na syna. Miasto nasze małe, ale rośniemy w siłę. Pamiętamy dobre i pamiętamy złe chwile. Wszystko dzieje się w nas, w tych graczy wierzę. Tworzymy historię, która tu znaczy wiele. Stadion, murawa, pole bitwy o honor. Emocje, obstawa, pojedynki z obroną. O polscy żołnierze, chłopaki ze Śląska. Strach jest dla słabych, źródłem odwagi jest Polska. Okrzyki, stadion, barwy, serpentyny, wzniesie ręce. Do końca walczymy, dumni ze zwycięstwa. Wierni po porażce, zawsze głowa do góry, mamy pasję. I co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ruszajcie na boisko do boju, pokonać obcych. Zobaczysz na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni, oddani H K S, całe Zdzieszowice z wami. Chodź zobaczyć na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni H K S, całe Zdzieszowice z wami. Mobilizacja, odwaga, technika. Ha, co? Widać w oczach strach przeciwnika. Aha. Hej, pomarańczowo.
Czarne barwy. A. Idziemy po zwycięstwo. Skończyły się żarty. Chodź zobaczyć na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na... Wierzymy, że wygramy, wierni, oddani H K S, całe Zdzieszowice z wami. Chodź zobaczyć na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni, oddani H K S, całe Zdzieszowice z wami. Aha, okej. Okay. Od jeden dziewięć cztery sześć to serce bije, pasja, dzięki której rośniemy w siłę. Stres, motywacja, kibice. Co to jest? To H K S, Ruch Zdzieszowice. Zdzieszowice i tutaj wszystko się zaczyna. Tradycja futbolowa z ojca na syna. Miasto nasze małe, ale rośniemy w siłę. Pamiętamy dobre i pamiętamy złe chwile. Wszystko dzieje się w nas, w tych graczy wierzę. Tworzymy historię, która tu znaczy wiele. Stadion, murawa, pole bitwy o honor. Emocje, obstawa, pojedynki z obroną. Opolscy żołnierze, chłopaki ze Śląska. Strach jest dla słabych źródłem.